Niepowtarzalne, intrygujące ilustracje. W niektórych widać dużą dbałość o szczegóły i realizm, w innych uderza swobodny, nonszalancki ruch pędzla. Z taką różnorodnością spotkaliśmy się na wystawie pod tytułem Malarze ilustracji w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie.
Mamy wrażenie, że, że trochę świat zapomniał o tej polskiej ilustracji i o ile pamięta jeszcze Polską Szkołę Plakatu i mistrzów polskiej ilustracji, o tyle nie do końca wiadomo może poza granicami Polski, co się dzieje w, obecnie, w, jaka jest kontynuacja tych, tych szkół. Bardzo nas zaskoczyła frekwencja na, na wernisażu, bo na otwarcie przyszło ponad tysiąc osób, także to pokazało nam bardzo dobitnie, że, że ilustracja jest bardzo żywa, jest czymś, co ludzi interesuje, o czym chcą się dowiedzieć. Mam nadzieję, że ta ilustracja rzeczywiście udowodni, że ma naprawdę mnóstwo zastosowań i, i że te trudne, kryzysowe czasy zaowocują tym, że, że właśnie pojawi się mnóstwo takich projektów artystycznych.